No witam. Posadziłem w międzyczasie też drzewka jakieś. W sensie nie jakieś, tylko no byłem w szkółce drzew i kupiłem czereśnie, gruszkę i co to było trzecie? Czereśnia, gruszka i śliwka węgierka. Taka większa. Także no tutaj ta trawa jest zasiana, jest to powałowane. Ja na ten czas kupiłem takie zraszacze. <clears throat> One sobie chodzą, dwa takie. Jeden tam, drugi tu, jeszcze trzeci pójdzie. Także żeby, poczekaj synu, poczekaj. Tata nagrywa, dobra? Żeby, no to było wilgotne w miarę, nie? W miarę często. Pokażę wam, bo tak jak mówiłem we wtorek przychodząc tą pompą, synu, poczekaj. We wtorek przychodząc tą pompą ciepła i trzeba było właśnie pod pompę ułożyć kilka płytek. Także no przywiozłem to dzisiaj, nie ułożyłem. W sumie godzinka roboty. No i tyle, nie? No. Tu mamy te takie do, żeby jakby, żeby, no tu się dociska, tak? Płytka do płytki, żeby no nie było krzywo. No i tyle chyba tutaj, co tutaj dużo mówić, no. Grzebień dziesiątka, tak mi tam doradził płytka, żeby na dziesiątce to robić i dobrze mi doradził, bo rzeczywiście to siadło. To proszę zobaczyć, że to niewiele zostało jakby, w sensie, no dużo siadło, tak? To także dziesiąteczka, grzebień, no i kilka sztuk, resztę będzie ktoś robił. Ja nie mam do tego cierpliwości, powiem szczerze, płytki to ciężki temat. Także tylko zrobiłem tyle, ile musiałem. Właśnie, bo tutaj jak przykuwaliśmy do tego rozdzielacza, do podłogówki, to przebiliśmy się na wylot, nie? I wiecie co, tutaj jest taka sytuacja, ja też wiem, że tutaj robi się różne rzeczy. Podwójny regips można dać. No różne, różne rzeczy. Ja sobie to wymyśliłem w ten sposób, bo tutaj będzie pokój młodego i żeby czasami gdzieś tam coś nie było słychać, to kupiłem na internecie taką, o, to jest coś takiego, taka wygłuszająca mata bitumiczna z aluminium. Także ją podkleiło, ona jest sama przylepna, także sobie dokleiło się do tego. Tutaj odrysowałem, jak widać, bo w tym miejscu, bo to wbrew pozorom, powiem szczerze, nie jest takie proste. Taką płytę kupiłem, ona też jest droga dosyć, no chyba 80 zł ten kawałek, tak? Nie wiem, no regips by był, wiadomo, no tańszy, dużo, dużo tańszy. No ja kupiłem, no. Tak zrobiłem i tyle. Odrysowałem sobie i tutaj musi zostać wycięte, bo nie może być, nie powinno być takiej sytuacji, żeby ta płyta się jakby była doklejona do tego, bo no będzie pękać, nie? Tutaj trzeba wyciąć fleksem z tarczą do betonu, obkuć, tak żeby ta płyta się zlicowała z tym, tak? I ją na klej wtedy poprzyklejać.
I delikatnie nawet tutaj zeskrobać dobrze by było tego tynku, żeby siateczkę też położyć. I wtedy, jeżeli to się oprze na tym, no to mamy wtedy spokojną głowę tak, że to nam nie będzie pękać po prostu. I resztę goldbandem się tutaj zaciągnie. No ja sobie tak to zrobię i wydaje mi się, że to będzie w porządku zrobione. Także tyle. W tygodniu zaraz, jak tylko właśnie skończę rekuperację, to kupiłem sobie z bratem w sumie na spółkę, bo on też będzie robił sufity. Kupiliśmy tą windę, czy jak tam się nazywa, ten podnośnik do płyt. No i będę to kręcił. Także z takich rzeczy to by było tyle. Co by tu jeszcze pokazać? No w zasadzie w sumie chyba na tyle. Aha. No widzicie, odnośnie membrany. Sorry za ten obraz, bo tam było jasno, tu jest ciemno, albo odwrotnie i tak to wszystko. Kupiłem tą właśnie, tą Vario, tak? Tą Isovera, tą folię, to się nazywa izolacja. Kurka, zobaczcie, wszystkie słowa teraz gubię. No przecież, cholera jasna. Paroszczelna, o, tak? No i tak to wygląda, no. To jest drogie, nie? To bardzo drogie, to jest 7 stówek za sztukę, to mam 2000 na 180 metrów, bo 60 metrów jest w rolce. Kurka, no kupę pieniędzy i wiecie co, to jest tam o tym zmiennym oporze dyfuzyjnym, czyli ona jakby różnie przepuszcza. Z jednej strony jakby, jeżeli wilgoć będzie od góry, tak, czyli od tamtej strony jakby, no to ona ma możliwość ją z powrotem puścić do środka, ale to, kurka, wiecie co, ja nie wiem, czy to miało sens, czy nie. Wszyscy dają zwykłą, żółtą, kosztuje 300 zł na cały budynek i cześć, nie? Także róbcie jak chcecie. Ja kupiłem taką, aha, ją się też łatwo klei, o, ja pod tym względem robię. Ona ma taką strukturę, że no ją się łatwo jest ją fajnie naprężyć i ona tak fajnie sobie leży na tych profilach, nie? Wizualnie po prostu to też dobrze wygląda i mówię, kurka, ja będę to sam robił, mówię, dobra, biorę to i tyle. Także tyle. Pozdrawiam.